Suzuki Vstrom 650. Rocznik 2012 albo 14, jakoś tak. Dość fajnie wyposażona, w ogóle taka wersja dość bogata. Z ABS-em między innymi, oliwiarkę ma dołożoną, gmole, LEDy, nawigację, cuda, cuda. Fajny sprzęt, osobiście mi się podoba. Do ustawienia zawory jedynie i wymiana świec i filtra powietrza, to mi właściciel dostarczył. No niby pracy niewiele, ale zawory przedniego cylindra pod chłodnicą, do tego jeszcze do ściągnięcia gmole. No troszkę takiego dodatkowego rozkręcania będzie. No to co, pościągam sobie to, co muszę ściągnąć i wracam za sekundę, jak już tam będziemy coś grzebać przy nim. Porozkręcane, co było trzeba. Chłodnica niestety z przodu wyleciała, czy niestety, no wyleciała. Było konieczne ściągnięcie i mierzymy ssanie. Dolna tolerancja wchodzi. A sprawdźmy tak po środku. Środkowa wchodzi, ale już z wyczuwalnym oporem, także góra na pewno nie wejdzie, ale zobaczymy. Tak, blokada, blokada. Czyli tutaj mamy ssanie, czyli z tej strony. Ok. I patrzmy <clears throat> górę, ale też od początku przez środek i koniec. Początek wchodzi, środek tolerancji. O, już środek się blokuje. Środek już nie wchodzi. No to też jest świetnie. Ok. I zakręcę sobie teraz wałem, tylko muszę sobie jakiś punkt znaleźć w postaci śrubokręta. Żeby sobie GMP ustawić, tak żeby nie kręcić na pałę, bo niestety w dwóch miejscach naraz nie dam rady być. A jak już będę blisko, to będę wiedział, że jestem blisko. Może być, nie? Że już jestem blisko górnego punktu. O. Właśnie w ten moment. Czy to jest ten suw? Jeszcze sobie zobaczmy. Czy nie są czasem wałki zgniecione? No są. Czyli nie ten suw pracy. Niestety. To jeszcze raz dookoła. No, powinno być. Teraz.
Tak, jeszcze wam pokażę filtr powietrza. No nie wiem, czy tam kamera zbiera. Jakiś got tu siedzi, ogon mu wystaje. W porę, na pewno. Nie zaszkodzi. Tutaj mam nowy filtr, to właściciel mi przywiózł. I 4 świece, gdyż są 4. Nie dwie. Mimo że dwa cylindry. No to lecimy. Pierwsze ssanie. Z tej strony. A jakże. No to nic nie będziecie widzieć pewnie. Ja tu niewiele widzę. Ale zobaczymy. Dycha wchodzi na jeden. Wchodzi na drugi. Dobra, to teraz środek. No i środek już nie wchodzi. Na drugi również. Czyli ssanie. Ok, i patrzymy na wydech. Zaczynamy od początku. Od dołu. O kurwa, gdzie ja się tu zmieszczę? Wchodzi. Wchodzi, ale już czuję, że środek nie wejdzie, bo już taki minimalny opór, ale jeszcze luz, ale już czuć, że nie przelatuje tak na byle jak. No to patrzymy środek. O, i tu już blokada. I tu blokada. Chyba ktoś coś grzebał niedawno. No to zawory sprawdzone, ale wszystko jest w normie. Jedynie wyczyścić tę masę z półksiężyców z jednego, drugiego cylindra. I tyle, i gotowe. Skończyło się na kontroli, bez regulacji. Czasem bywa i tak.